Strajk nauczycieli może zacząć się już za tydzień. Wszystko zależy od tego, czy do porozumienia między nauczycielami a rządem dojdzie do porozumienia, czy też nie. We wtorek o godzinie 8 ruszyły kolejne rozmowy przedstawicieli Związku Nauczycielstwa Polskiego, Forum Związków Zawodowych, Solidarności i rządu. Jak podkreślono, to rozmowy ostatniej szansy. A wczoraj do sprawy odniósł się prezydent Andrzej Duda. We wtorek rozpoczęły się kolejne rozmowy nauczycieli i strony rządowej na temat sytuacji nauczycieli. Jak zapowiedziano, mają to być rozmowy ostatniej szansy. W czasie poniedziałkowego spotkania do wspólnego stołu z nauczycielami zasiadła Beata Szydło. Nauczycielom zostało przedstawionych 5 rozwiązań sytuacji, 4 z propozycji zostały przez nich przyjęte. Szydło tak mówiła po wczorajszym spotkaniu: 4 spośród punktów, które rząd zaproponował, zostały zaakceptowane przez stronę. Te dotyczące m.in. skrócenia stażu, zmiany w ocenianiu nauczycieli, spraw związanych z dokumentacją. I dodała, że chcemy jeszcze przychylić się do oczekiwań strony związkowej, dotyczących m.in. usztywnienia pewnych dodatków, czy włączenia ich w podstawę wynagrodzeń. Potrzebujemy na to czasu, żeby te dane były wiarygodne. Do jutra do 8 rano te wyliczenia zostaną przedstawione. 2 kwietnia od 8:00 rozpoczęły się kolejne rozmowy. Szef Związku Nauczycielstwa Polskiego, Sławomir Broniarz zapowiedział: mamy nadzieję, że to dzisiejsze spotkanie przybliży nas do rozwiązania problemu. W poniedziałek do sprawy odniósł się prezydent Andrzej Duda. W czasie spotkania z mieszkańcami Gorzowa Wielkopolskiego, prezydent powiedział, że rozmawiał o sytuacji nauczycieli z minister finansów. Duda zaproponował swoje rozwiązanie: złożyłem pani minister taką propozycję w sprawach nauczycieli, poprosiłem, żeby rozważyła, także razem z panem premierem, możliwość objęcia nauczycieli takimi samymi zasadami, jeżeli chodzi o kwestię kosztów uzyskania przychodu, jak traktowani są obecnie nauczyciele akademiccy, czyli pracownicy naukowo-dydaktyczni wyższych uczelni, jak twórcy 50%.
Kosztów uzyskania przychodu. Takie rozwiązanie zaproponowałem, żeby zostało przyjęte, koszty uzyskania przychodu, żeby były dla nauczycieli liczone jak dla twórców, oznajmił prezydent. Czy Andrzej Duda postanowił zaproponować rozwiązanie w sprawie nauczycieli dlatego, że jego żona przez lata była nauczycielką niemieckiego?